Ah, fuck you, bitch. Fucking cocksucking! Oh! Ale to wywołuje we mnie nienawiść. Ech, jebane kulki zniszczenia. Ja pierdolę. Zabijcie mnie. <laughs> Zabijcie. Ja nie chcę już to grać. Jezu, nie, bardziej powalony etap to już raczej być nie może, nie? Piekło tu już jest tak po prostu, no bez jaj. A, jakaś muzyczka, przynajmniej muzyczka jest fajna. I co z tego, muzyczka jest fajna, etapy są nadal... Jest! Jest, jest, jest. Jest. Oh my god! Dobrze. Przerost biegu. Why Leo? No, w miarę szybko ogarnąłem w sumie. Dobra. Fuck. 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 Co to jest? No, wpierw rakiety, teraz jakieś lasery. Skąd w piekle jakieś lasery? Może mi ktoś wyjaśnić to? A. Nie nadążasz, suko, nie nadążasz. Nie nadążasz. <laughs> Not even 100 fucks was given. Oko Saurona tak naprawdę. Dla niepoznaki. O co chodzi w tym? O, już prawie byłem. To może się udać. Kurwa. Ludzie, błagam was. Niech ta gra się skończy.
Śliskie powierzchnie w dodatku. Ja wiem, ja może nie byłem zbyt dobrym chrześcijaninem. O fuck, no ludzie. Ale już wiem, jak przejść. No jak ja mam to przejść? O! No to nice. No bez kitu. Fuck. Aha, to są dwa klucze. Zapewne. No, to jest bardzo proste, bardzo proste. Patrzcie, robicie tak, tak, skakujecie tu, no cóż. <laughs> Oh well. Ja pierdolę. Niech to piek... O, dobrze, dobrze. Źle, źle, źle. Meat boy, why meat boy? Kurde, jakby to... Jebany środkowy... O, to jest tylko sobie teraz utrudniłem. A właśnie, może w ten sposób to zrobię. Ha. <laughs> Sobie obmyślili twórcy gry. Etapik. Świetny. No chwilę muszę się zastanowić. Dobra, już chyba wiem. No i gówno. Kupa dupa, jak to mówią, nie? <laughs> Not even 100 fucks was given. Ja wiem, ja jestem złym człowiekiem. Ja zrobiłem wiele złych rzeczy. Masturbuję się czasami. Nie no, żartuję. Nie no, nie żartuję. Kurwa. Oh, fuck, mate. No, kurwa. No pierdolę. Och.
Fuck mate. No, to już mogę iść pod laser. Jeden klocek, jeden klocek jest. Yeah, arrivederci Roma. No ale wiecie, jakie to jest kurwa frustrujące, jak robicie 15 razy albo więcej ten sam etap i nie możecie go przejść? Bo ciągle coś wam blokuje drogę? Chyba nawet sobie nie wyobrażacie. No jest! No i co ja mam niby tu zrobić? Wysrać się. <laughs> No, co za sadyści. O, fuck. <laughs> Co to za etapy pojebane? No, gówno mi może zrobić. Cielaku, wysraj się. Jebany laser. Muszę to jakoś sprytnie wykombinować. Jakiś sprytny plan mieć. Macie jakiś sprytny plan co do tej sceny, co? Nie? Normalny skok może, co? A, nie zauważyłem tam blokady, wybaczcie mi. Nie, widzicie, jak jestem cienki. Uff, fuck, fuck, kurwa mać. Super. Suck my dick. 17 sekund. Co to jest? Jakiś cesarz, tak? <laughs> Kurwa. Otwora wymyśli sobie nowego. Fuck. Jest. No to teraz będzie.